Lotnicza historia Polski. szesnastego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku w Święcianach urodził się jeden z najbardziej znanych polskich lotników, Franciszek Żwirko. Choć był pilotem wojskowym, zasłynął przede wszystkim jako pilot sportowy. Największą sławę dał mu tryumf w Challenge'u w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. Polskę reprezentował jednak też podczas pierwszego lotu Małej Ententy i Polski. W kraju brał udział między innymi w pierwszym Pomorskim Locie Okrężnym, trzecim Krajowym Konkursie Awionetek oraz czwartym Krajowym Konkursie Samolotów Turystycznych. Lotnicza historia Polski.